Ahoj widzowie, z tej strony Primax i witam was w kolejnym filmie z Śmieszkowic na kanale. A dziś jest to inny odcinek, nie o cheaterze, ponieważ będziemy dekorować Śmieszkowice na Halloween. Przepraszam, ale mnie wywaliło z serwera. Czyli podstawowo, bo mam stary laptop, na którym całkiem laguje. I dziś będziemy dekorować Śmieszkowice na Halloween. Znaczy, jakie Halloween? Na święta. Tak, na święta. Co się... O, będziemy dekorować właśnie Śmieszkowice na święta i mam tak naprawdę, będziemy rozstawiać po prostu bałwany i zrobimy, żeby tu było pełno śniegu. Mam też śnieżki, ale nie wiem, po co mi akurat one. I jak widzicie, mam świątecznego skina, takiego będę skina nosił w święta. I będziemy właśnie dawać tu pełno śniegu. Stworzymy pełno bałwanów, a dopiero ten śnieg cały roztopimy. Dopiero roztopimy cały ten śnieg 1 marca, tak sobie powiedziałem. I co? Tak sobie ustaliliśmy, tu są... Możecie się ciekawić, dlaczego tu są niebieskie pochodnie. A to dlatego, ponieważ jakby były rozstawione zwykłe pochodnie po Śmieszkowicach, to po prostu śnieg, który by na nich był, by się roztopił najzwyczajniej w świecie i by no nie było śniegu. Dlatego wszystkie te pochodnie prawie rozmieniłem na niebieskie. Mam nadzieję, że to się będzie opłacać, że naprawdę będzie fajnie na Śmieszkowicach. Sprawdzę, czy to się nagrywa, bo jestem strachogazem. Nagrywa się. Więc co? Idziemy spać. Tu nie ma co przedłużać. Więc idziemy spać. Spękać, no. Mi strasznie, przepraszam widzowie, może zacinać na dzisiejszym filmie, ale no. Ja mam zbagowanego jakiegoś Minecrafta na tym... Okej, na tej wersji. Więc to może zaczniemy od bałwanów na moim terenie. Jak widzicie, będę mógł zrobić tak jakby 64 bałwany. Chociaż dwa już wykorzystałem. Czekaj, bo ta muzyka jest strasznie głośno. <laughs> Jakaś głośna ona jest. O nie! Nie patrzcie się, co tu jest. To jest jakaś Harry Potter <laughs> dziwna. Ale ona jest fajna. Więc co? Robimy tu pierwsze bałwany na moim terenie. Cyk! Mamy pierwszego bałwana. Na moim terenie powiedzmy postawmy z 8 bałwanów. <laughs> Tak, 8 bałwanów. Już są dwa. I co? Na Śmieszkowicach będzie pełno śnieżku. Ciekawe, czy ten cheater się zadowoli z tego śnieżku. A co jak ten cheater by go zniszczył? Co jak ten... Co tu pisze? Idź na moją działkę i tam są inf... I czemu w ogóle mnie nagrywasz chy? Aha. Nie wiem, co to jest. Ej, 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 bałwan! Bałwan! Kaj ty stepiesz, nie na ścieżce. Na ścieżce. Dlatego to jest, jak wiecie, jak wyświęta się sól, rozstawia się sól na ścieżkach, to tu się rozstawia pochodnie, bo właśnie się będzie roztapiać śnieg. Dobra, rozstawmy jeszcze 5 tu bałwanów. Wow, patrzcie się. Już tu jest dużo śniegu. Bo jak wiecie, w realu już pada śnieg. To czemu by nie mógł na Śmieszkowicach padać? Która jest godzina? A, 12:02. Cheater o tych godzinach nie gra. On dopiero od 13 pisał, że gra. Nie, od 14, więc mamy spokój.
Na razie chyba, że jakoś wyjątkowo gra. Dobra, bo ja już tu za dużo tych bałwanów zrobiłem trochę. Wow! Patrzcie! Dobra, już jest tu fajnie świątecznie. Tu możemy ponastawiać kilka bałwanów. Trzy tu ponastawmy. Trzy tu zostawmy bałwany. Może to będzie adekwatna ilość. Właśnie widzowie, mega się tym jaram, bo w ogóle czekałem, aż się będzie ta święta. Jak będzie można już rozstawiać te bałwany. Dobra, wy się ruszcie, a nie leniuchujcie się. Wow! Patrzcie, na Śmieszkowicach już jest naprawdę dużo śniegu. Tu też jest jakiś śnieg, ale to jest nieważny. Hop. O! Tu też musimy ponastawiać. Tu są pochodnie, więc tu się nie zrobi śnieg. Przynajmniej nie powinien. Co ja robię? Ja coś dziwnego zrobiłem. Bo tu to postawiłem. Strasznie ta muzyka jest głośna. Kurna chata. Jeden moment w tej muzyce jest taki głośny, ale już trudno. I tu sobie ponastawmy. O, widzicie? Roztapia się ten śnieg. Czyli to działa. Zobaczmy, jak już tu wygląda sytuacja. Ło! No, tu już jest sporo tego śniegu. I możecie się zastanawiać, jak my zniszczymy ten śnieg. A zniszczymy go w taki sposób, że po prostu ponastawiamy zwykłe pochodnie i on się rozpuści. Tak, czyli taki łatwy sposób. Więc dobra. Na kolejnym odcinku chyba będziemy ogarniać to, co tam pisało na tabliczkach, czyli iść na moją tą działkę. Tam są info. A nie wiem, ten cheater coś odwala, on tu ciągle zastawia jakieś tabliczki. Myśli, że to jest jakiś fajny. A on wcale fajny taki nie jest. Dobra. Tu też nastawiamy. Aha, tu nie możemy. Dobra. Czy jest coś nowego na tablicy? Na tablicy chyba nie. A jest coś nowego. Kim jesteś? Co od nas chcesz? Dasz mi liska? Aha, widać, że to od Adama. Jak zrobić coś Śmieszkowicom, to adios amigo. A, to widać, że to Adam. Czekajcie, kim jesteś człowiekiem? Co od nas chcesz? Nie wiem właściwie. Dasz mi liska? Nie. Jak zrobić coś Śmieszkowicom, to adios amigo. Trzy kropki. Aha. Okej. Adam tu widać, że zostawia jakąś wiadomość, bo Adam często mówi to adios amigo i... A jak już napisał o lisie, to już wiadomo, że to Adam. Dobra, bałwany. Proszę was, żebyście wy tu robili pełno śniegu. Ja już tam boję, jak wygląda sytuacja tam przy moim domku. Ale w ogóle ja też będę udoskonalał to. Też zbiorę normalny śnieg. Nawet mam taki wokół, więc będziemy też udoskonalać. Chciałbym, żeby ten film trwał z 15 minut. What? No się coś zepsuło. Ale chyba będzie ponad, bo tutaj duże zmiany.
Będą zachodzić na Śmieszkowicach naprawdę.
Witajcie, przyjaciele! Zagrajmy w grę o nazwie Co jeśli w tej
O nie, no co to? Nie zgadzałem się na reklamy Lola.
chwili pobierzecie League of Legends za darmo?
Na tym dziadostwie. Dobra, jesteśmy. Wiem, że jest dopiero 2 grudnia. Tak, jest dopiero 2 grudnia, a ja już tutaj stawiam pełno śniegu. Ło! Ja aż się oczy cieszą, jak to widzą. Tak tu ładnie. Dobra. To jest dopiero tak naprawdę początek grudnia. Ja już tutaj stawiam te, ale chciałbym, żeby już początkiem grudnia tutaj były. Dlatego właśnie stawiam. Najwięcej mi zależy, żeby było chyba na centrum śniegu. Na centrum i tu. Na centrum i tu. A tu jak sobie dały radę bałwany? No tak słabo, bo wiecie, tu jest pełno takich przeszkadzajek typu ta dynia. Ona daje światło. I tych pochodni w ogóle to jest dużo. I w ogóle my chyba poniszczymy tutaj trochę tych kwiatków, bo ich tu jest za dużo, tak za gęsto tu jest. Więc trochę możemy poniszczyć. Dobra. I niech się tu zrobi bałwanicja. Bo zależy mi, żeby tu było naprawdę dużo śniegu na tych Śmieszkowicach. To są w ogóle pierwsze Śmieszkowice, na których tyle będzie śniegu. Więc się cieszę. Naprawdę, że te Śmieszkowice tak długo dotrwały. One już są najdłuższe. Tamte Śmieszkowice pierwsze trwały chyba z 5 miesięcy. Te już trwają prawie rok. Znaczy, no wiecie, jeszcze chyba z 4 miesiące mi brakuje do roku, więc... Ale no, i tak przetrwało najdłużej. Zdecydowanie. Dobra. Halo, bałwan. O, transformacja się zmieni w bałwana. No, nastawiamy tu pełno bałwanów, jeszcze później udoskonale. O, ale tu jest. O, jakie to jest ładne. Szczerze, to jest genialne. Tylko tu nie nastawiali śniegu, nie wiem czemu. Nastawiajcie tu śnieg. Bambaryły. Bo tu jest taka duża połać terenu, te moje działka. Wow. Prawda fajnie jest. Już śnieg jest na Śmieszkowicach. Jest tak ładnie, wow. Prawda mi się to podoba. Tu by się przydały też bałwanki. Jeszcze będziemy później udoskonalać, co z tego, że mówię to już chyba 58 raz. Ech, dosłownie. Więc co, jest to taki spokojny odcineczek, jak widzicie. Mówię tak spokojnie i w ogóle. Robię to w ogóle podczas lekcji. Znaczy nie podczas lekcji, ale podczas przerwy na lekcję, bo dwie lekcje mi odwołali pod rząd.
I mam taki mały spokój. O, ta działka. Chyba że dziś tam lukniemy, co jest. Nie, nie będziemy dziś. Nie ma chyba po co. Dziś się patrzeć, co tam zrobił ten haker. Tylko boję się, że on mi będzie kazał, nie wiem, zniszczyć ten dom. Jak już każe mi iść na jego działkę. A tam jest ten dom. To ja nie wiem. Dobra, teraz będziemy stawiać bałwany bardziej po tamtej stronie Śmieszkowic. Wow. Tu jest mało śniegu, co mnie szczerze nie zadowala. Więc tu możemy ponastawiać trochę. Takie większe zaspy możemy robić. Oczywiście też. Poza odcinkiem też tu dużo nastawiam, więc w kolejnym odcinku już tu powinno być dużo tego śniegu. Ty pochodnie stąd zwalaj. Dobra. I tu ponastawiamy sobie też pełno śnieżku. A, już się skończył. No już to wygląda spoczko. O nie, głośny moment. Wow. Beautiful, no. No po prostu beautiful. Tylko te bałwany dosyć wolno, ale jakbym tak se grał po prostu na Śmieszkowicach, one by tu stawiały ten śnieg, to dużo by go było. Tu widzę, że mam mały problem już z właśnie główkami. Mogę zrobić jeszcze 18 takich bałwanów. Ale poza odcinkiem jeszcze dorobię tych bałwanów, mi się wydaje. No kurna. Chata. O. Fajny tu klimacik panuje. Teraz na Śmieszkowicach. 2 godziny zbierałem te itemy na te święta. Z tymi pochodniami był duży problem. Ale ja ogarnąłem. Bo to nie robi się jakoś trudno. Jak zwykłe pochodnie, tylko do tego jeszcze soul sand dorzucić. Więc. No, tu już się robi fajnie. Dużo tych bałwanków jest. Fajnie. Fajnie się już tutaj robi na Śmieszkowicach. Ale najlepiej to na mojej działce. Bo tu jest taki teren, że po prostu jak tu idę, to wow. Wow, ludzie, wow. O nie, głośne. Głośny moment. Dobra, jeszcze 11 bałwanów zrobię. No! Czemu to się tak stawia? Nie, nie zrobię 11, bo tyle mi się tego śniegu zmisnęło, że nie zrobię 11. No, będziemy już kończyć. Jeszcze chciałem zrobić takie jakby laski. Znaczy laski, wiecie, <laughs> jakie. Takie do... Wiecie, no te słodycze. Żebyście sobie nie myśleli, o co mi chodzi innego. Ale nie, mi chodzi o te <laughs> słodycze. Dobra. Takie z betonku, to by było też bardzo ładne i to na pewno zrobię. Na działce Michała też tu możemy ponastawiać bałwanów, bo tu też może naprawdę się zrobić biało, bo tu też jest taka duża połać terenu. No i to wszystko. Tyle bałwanków, a w sumie jeszcze nam starczy na... Niedużo, ale nam starczy. Bo patrzcie, bo ja mam śnieżki, jak widzicie.
I też się będziemy rzucać na Śmieszkowicach śnieżkami. Jak będzie śnieg, to będzie fajne. To będzie fajne bardzo. A i się ekscytuję tym. I widzicie, takie są tu lagi. No. Teraz dopiero załapało. Tam golem walczy w ogóle z jakimiś tymi. Usuńcie mi te pochodnie. Te pochodnie trochę mniej światła dają, co prawda. Ale też coś dają. Jednak mogę usunąć stąd te pochodnie. Nie, niebieską. Niebieska tu niech będzie. Co ja robię? Co ja żem zrobił najlepszego, to nie wiem. To ja nie wiem. No. Ja, bałwan, stawiaj się. Wow, wow, wow. Pff, co to było? Dobra. Tu, tu i tu. Pięknie, pięknie. Ja na tej działce Michała widzę, że też już jest dziko. I jeszcze poza filmem nastawiłem dwa bałwany na działce Adama, to możemy sprawdzić. Wow. Ale to jest ładnie. Świetnie. Świetnie jest, widzowie. Jeszcze zrobię dwa razy tyle tych bałwanów. Szczerze mówiąc. Będziemy później pod koniec zimy trzeba będzie ich wybić. Dobra, jak jest na działce Adama? No, dosyć słabo. Możemy jeszcze udoskonalić tą działeczkę. Znaczy te całe Śmieszkowice. Tylko moja łopata jest tak słaba, że ona zaraz pęknie. Jak tylko się już wyświetli, że jest taka cała jakby szara, to już nią nie kopiemy. Tyle nakopiemy, tyle będzie. Będę musiał ją naprawić. Zdecydowanie kopiąc kwarc. Albo handlowaniem z villagersami. No szybciej się, niech się spełni ten śnieg. O! Jeśli patrzę na tą łopatkę. Jak tam z nią jest. Z dwa staki tego powinienem nakopać. No ta łopatka jest naprawdę potężna. Jak tu można zauważyć.
Kraków, Bielsko-Biała, Śmigiel, Krosno, Warszawa czy Ostrów.
No! Jasny gwint!
Kto wygra?
Jezus Maria, nikt nie wygra.
Tysiące fanów odpowiedziało na nasze wezwanie.
No! No, widzowie, dokończyłem. I co? Jeszcze ponastawiałem tu jakoś dużo śniegu, prezentuje się tak. Więc co, widzowie, no, w kolejnym odcinku już, który będzie chyba w piątek, tak mi się wydaje. Tak, będzie on w piątek. Będziemy robić, no, sprawdzać, co się tam stało na tej działce włamywacza. No co, taka będzie miniaturka. Więc co, jak wam się podobał taki odcinek, zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję, więc pa pa!